Zakażeni dyplomaci w Polsce. Przylecieli z Indii. Samolot z Indii wylądował w Warszawie. Na pokładzie zakażeni dyplomaci. W niedzielę o godzina czternaście dwadzieścia pięć w stolicy wylądował samolot, na pokładzie którego ewakuowano ze stolicy Indii dwie osoby, wymagające pilnej hospitalizacji. To między innymi polski i czeski dyplomata. Teraz trafią oni do szpitala M S W I A w Warszawie. Samolot P L L lot z Delhi do Warszawy wylądował na lotnisku Okęcie pięć minut przed czasem. Na pokładzie tego specjalnego lotu są trzy osoby zarażone indyjskim wariantem COVID dziewiętnaście, które potrzebują pilnej pomocy. Samolot wystartował w sobotę o godzina dwadzieścia dwa czterdzieści. Z Delhi zabraliśmy polskiego dyplomatę wraz z małżonką. Jego stan wymagał ewakuacji ze względów medycznych i pilnej hospitalizacji. Dodatkowo zabraliśmy czeskiego dyplomatę. Całą trójką w trakcie lotu na pokładzie opiekuje się dwóch ratowników medycznych oraz lekarz lotniczego pogotowia ratunkowego, dyrektor lotniczego pogotowia ratunkowego Robert Gałązkowski. Wśród ewakuowanych jest polski dyplomata z małżonką i czeski dyplomata. Szef lotniczego pogotowia ratunkowego przekazał, że cała trójka po przylocie do Warszawy zostanie umieszczona w Centralnym Szpitalu Klinicznym Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji na ulicy Wołoskiej w Warszawie. W związku z tym, że jest to transport z Indii, będzie ich pełna izolacja i cała diagnostyka pod kątem po pierwsze rozpoznania szczepu koronawirusa i leczenia, powiedział Gałązkowski. Pytany, czy są zaplanowane kolejne loty ewakuacyjne polskich dyplomatów, odparł, że na tę chwilę wydaje się, że sytuacja jest opanowana. Pozostali członkowie polskiej ambasady w Indiach czują się dobrze. Samolot poleciał po Polaków. Obywatela Czech zabrał przy okazji informację o tym, że jeden z polskich dyplomatów wymaga pomocy, mieliśmy od kilku dni. Dlatego do Indii wysłano lekarzy lotniczego pogotowia ratunkowego z Polski. Polecieli oni tam samolotem, który teraz przywiózł chorych, mówi Michał Dworczyk, szef K P R M. Gdy okazało się, że stan naszego dyplomaty i jego żony faktycznie jest kiepski, zdecydowano wówczas, że najlepszy w tej chwili będzie dla nich transport do Polski. W trakcie organizacji akcji powrotnej okazało się, że źle jest także ze zdrowiem jednego z pracowników ambasady Republiki Czeskiej. Postanowiliśmy pomóc naszym partnerom z tego kraju i również on został zabrany na pokład naszego samolotu. Teraz cała trójka będzie przebywać w polskim szpitalu M S W I A, dodaje Dworczyk.
Minister informował na Twitterze pierwszy o tym, że do Polski zmierza samolot z zakażonymi dyplomatami, informował szef kancelarii i premiera Michał Dworczyk. O czternastej trzydzieści w W ląduje samolot, na którego pokładzie ewakuujemy z Delhi kolejne dwa osoby wymagające pilnej hospitalizacji. W ramach sojuszniczego wsparcia wśród ewakuowanych znalazł się także dyplomata flaga Czech P A P. Dzięki małpa M Z gov kropka P L małpa M S Z R P Lotnicze Pogotowie Ratunkowe, K P R M, małpa R C B R P, napisał na Twitterze Dworczyk. Pod koniec kwietnia, z Indii i specjalnym samolotem przetransportowano do kraju chorego na COVID dziewiętnaście polskiego dyplomatę. Towarzyszyła mu rodzina, również chora ciężarna żona i czworo dzieci. Kilka dni temu Polska wysłała pomoc humanitarną do Indii ogarniętych kryzysem w służbie zdrowia, związanym z bardzo dużą liczbą chorych na COVID dziewiętnaście. W czwartek wieczorem z Warszawy wyleciał do tego kraju samolot między innymi z aparaturą tlenową. Indie, ponad czterysta trzy tysiące zakażeń koronawirusem i ponad cztery tysiące zgonów w ciągu ostatniej doby w Indiach zdiagnozowano czterysta trzy tysiące siedemset trzydzieści osiem zakażeń koronawirusem, znów zmarło ponad cztery tysiące osób, podały w niedzielę indyjskie władze. Po raz pierwszy od początku pandemii liczba ofiar śmiertelnych przekroczyła cztery tysiące. W sobotę liczba wszystkich osób zakażonych sięgnęła dwadzieścia dwa przecinek trzy milionów. W ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin cztery tysiące dziewięćdziesiąt dwa osób zmarło na COVID dziewiętnaście, dwunasty dzień z rzędu liczba zmarłych przekracza trzy tysiące. Wiele indyjskich stanów wprowadziło już lockdown lub surowe restrykcje epidemiczne. W niedzielę w Delhi i północnym stanie Uttar Pradesh przedłużono obowiązujący lockdown i godzinę policyjną do siedemnastego maja. Jednak Indyjskie Stowarzyszenie Medyczne wezwało rząd do wprowadzenia całkowitego, dobrze zaplanowanego i zapowiedzianego z uprzedzeniem lockdownu w całym kraju, zamiast sporadycznych nocnych godzin policyjnych. Eksperci, dane w Indiach są zaniżone. Premier Indii Narendra Modi jest krytykowany za zezwolenie na masowy udział w świętach religijnych oraz zorganizowanie tłumnych wieców wyborczych, mimo iż liczba zakażeń koronawirusem rośnie systematycznie od dwóch miesięcy, pisze Reuters. Eksperci podkreślają, że dane dotyczące liczby zakażeń w Indiach są zdecydowanie zaniżone, a tymczasem rozwój pandemii w tym kraju przekłada się już na wzrost liczby zakażeń w sąsiednim Bangladeszu, gdzie wkrótce zabraknie szczepionek, podaje Associated Press. Mimo iż Indie są największym na świecie producentem szczepionek na COVID dziewiętnaście, kraj nie nadąża teraz ani z ich dystrybucją, ani z produkcją, by móc zahamować rozwój epidemii, która szczególnie szybko rozprzestrzenia się na południu.
System opieki medycznej jest na skraju wydolności, brakuje miejsc w szpitalach, leków i tlenu medycznego.